Dobry, tutaj Masło Maślane i witam was dzisiaj mniej więcej wtedy, kiedy skończyliśmy poprzedni odcineczek, czyli um, przyszykowałam wszystko do porodu naszej simki, czyli teraz tylko nasza simka musi zacząć rodzić. Od razu postawiłam trzy kołyski, żeby mieć pewność, że żadna nie będzie brzydka. Urodziła się dziewczynka, jakiej damy na imię. Okej, niech będzie Ostrężyna. I mamy tylko jedynaka. To jest pierwszy raz, kiedy chciałam mieć trojaczki co najmniej, ponieważ utraciliśmy dwójkę dzieci, chciałam to szybko nadrobić. Mimo wszystko niech będzie. Niech nasz sim posadzi te wszystkie rośliny, a nasza simka w tym czasie niech trochę pozbiera śmieci. Oczywiście w zależności od tego, co robi nasz sim, tak ja zmieniam mu aspiracje. Na przykład teraz sadzi i podlewa rośliny, więc ja mu zmieniłam na botanika i zyskujemy, mamy już cztery tysiące punktów, a potrzebujemy pięć tysięcy, więc mam nadzieję, że szybko nam to zejdzie. Ale ja bym chciała pójść do kasa, nie bez powodu, ponieważ nasi simowie od poprzedniego odcinka jeszcze się nie przebrali, więc ja muszę ich teraz przebrać. Jesteśmy już na parceli i nasz sim dleje, ale ja mu zmieniłam znowu <laughs> aspirację, tylko po to, żeby przeszukał plażę, więc jak się poczuje lepiej, to może pójdzie to zrobić. Tutaj nam się gnomy pojawiły. Dzięki temu zdobędziemy jeszcze więcej pieniędzy, ponieważ możemy je sprzedać. Oczywiście nie zależy nam tylko na wyposażeniu tego domu, ale żebyśmy mieli jeszcze pieniądze, żeby go później utrzymać. Więc trochę pieniędzy potrzebujemy. Nasza simka ma punkty aspiracji, więc możemy kupić eliksir, który pomoże naszemu simowi mieć więcej energii na spełnianie aspiracji swojej. I w końcu zbiera, ale ja myślę, żeby pójść na miejsce, gdzie jest więcej piasku, więc już podróżujemy i proszę o to tutaj, jak sobie kopię, raczej szuka. Bardzo ładne otoczenie, bardzo boli mnie to, jak się zginają. Przy okazji tutaj jest Shoa, może później z nią porozmawiamy, póki co bym chciała, żebyś szybko zakończył ten etap przynajmniej. I spełniliśmy już ten etap, co nam daje czterysta dwieście punktów. Jeszcze nadal będziemy musieli spełnić, więc od razu jedziemy. Potrzebujemy odwiedzić jaskinię Sulani i już tutaj widzę, że to jest chyba gdzieś tutaj, więc podróżujemy tam. Mam nadzieję, że przy okazji coś nam się uda dostać i od razu uzupełniliśmy aspiracje, żeby zwiedzić jaskinię i zdobyć z niego skarb. Jestem ciekawa, co on zdobył. Prastary wrak. Głęboko w jaskini Emil odkrył podziemną plażę, na której spoczywał wiekowy wrak statku. Po zbadaniu zmurszałych szczątków postanowił zabrać ze sobą małą pamiątkę. Zostało nam tylko uciąć sobie leniwą drzemkę. Więc możemy już wracać i o matko, co to tutaj jest? Pójdźmy tutaj, ale ładnie to wygląda. Może na ekran końcowy pójdzie ten obrazeczek. W takim razie myślę, że możemy podróżować do domu. Wydaje mi się, że chodzi o materac dmuchany, więc może dodajmy go do stawu.
Niestety tutaj to nie działa, więc musimy stworzyć oddzielny basen. Trochę, trochę to kosztuje. Jestem ciekawa, czy ta drzemka nam się zaliczy, bo trochę długo nam się nie zalicza. Może chodzi o to, że coś tam? Tak, chyba chodzi o to, dlatego po prostu tutaj się zdrzemni. Tyle, że nadal nam się to nie daje. Okej, co jest nie tak? Odprężający się simowie mogą czasem uciąć sobie drzemkę, zwłaszcza jeśli są zmęczeni. Więc ja miałam się iść odprężyć, a nie zdrzemnąć. Nie, najgorzej. Teraz największy jest problem w tym, że on się całkiem wyspał, więc ojejciu, to od razu wstawaj, zajmiemy się tobą i trochę cię wykończymy. Może nawet pójdziesz na jogging. Ostrężyna zmieniła grupę wiekową. Jaka cecha? Ojejciu, rozpromieniona. Trzeba będzie ją przebrać i zmienić jej otoczenie, ale póki co dam naszych simów na barabara, żebyśmy bardziej zaludnili przynajmniej naszą rodzinę, ponieważ jest nas pięciu, abym chciała ośmiu, jak już mówiłam wcześniej. Nasz sim poszedł pobiegać, ja już kupiłam łóżeczko i myślę, że w takim razie trochę się ogarnę tymi tutaj simami, czyli po prostu dam im jeść, żeby nie umarli mi z głodu. A tak to myślę, że sami sobie poradzą. Jak widzicie, nasz sim już tutaj dobiegł, aby odpocząć sobie na leżaku, więc możesz się odprężyć. Mam nadzieję, że zdrzemniesz się, ponieważ bardzo tego potrzebujemy. I tak, udało się, zdrzemnął się. Nigdy nie sądziłam, że będę tak ucieszona, jak ktoś pójdzie spać. Dzięki temu ukończyliśmy aspirację, tylko jest jeden problem. Nadal nam to nie starcza. Okej, więc może w takim razie zmieńmy aspirację na dużo szczęśliwa rodzina. Co tutaj mamy do zrobienia? My tutaj musimy wydać tysiąc simoleonów na rzeczy dla dzieci. Myślę, że skoro już wydaliśmy ten tysiąc, to za chwilę usuniemy ten domek, żeby nam się to zwróciło, ale za ten czas, póki to jeszcze mamy, zmienimy aspirację, żeby zobaczyć, czy jeszcze coś nam się uda. I tak, zyskaliśmy już pięć tysięcy punktów, więc kupujemy drzewko pieniążkowe, sprzedajemy domek, pochowamy ważne dla nas rzeczy do wyposażenia i nie, Mimi odeszła, ojejku, dopiero co ożyła, a teraz znowu umarła. Ale niech już tak będzie, przynajmniej będziemy mieli jej szczątki. Usuwamy parcele, usuwamy wszystko, całą rzekę i tak dalej. I teraz możemy postawić umeblowaną. Tutaj widzę, że jeszcze w wyposażeniu mamy całkiem dużo rzeczy, więc może tak na wszelki wypadek posprzedamy kilka rzeczy, żeby się upewnić, że na pewno nam starczy. Oto nasi simowie, a oto ich dom. Zobaczcie tutaj, jak to wszystko ładnie wygląda. I w ogóle zauważyłam, że tutaj krowokwiaty nam szyją, ponieważ, jak już mówiłam, dość dawno robiłam ten domek, dlatego myślę, że po prostu może damy im cztery krowokwiaty. Może na zimę już im coś zasadźmy, żeby później tylko to wyrosło. A teraz myślę, że możemy już wejść do środka. Może idźmy od samego dołu. Co my tutaj mamy na dole? Niestety trochę widać, że no niezbyt tutaj widać cokolwiek, ponieważ to się zacina. Ale niech już będzie, jak wejdziemy tam, gdzie wcześniej była kuchnia, nie uwierzycie, jest kuchnia. Postanowiłam na taki kolor pomarańczowo-granatowy, tak jak od początku planowałam. Jak wejdziemy po schodach, mamy tutaj jakiś salon, telewizorek, oczywiście dużo książek, mamy nawet akwarium. Tutaj mamy Taką przytulną toaletę. I w tym domu postawiłam na to, aby jak najwięcej rzeczy takich jak ściany i podłogi były takie same, żeby było to takie dość naturalne. Chociaż samo to, że mamy akwarium i takie nowoczesne rzeczy nie jest naturalne, gdybym chciała zrobić taką chatkę, ale no mimo wszystko tak to wygląda. Tutaj są sypialnie dwie na dwa łóżka i szczerze wam powiem, że myślałam, że po prostu tutaj wrzos i chryzantema zamieszkają, ale tak średnio oni tutaj są, dlatego myślę, że po prostu dorobimy dzieci. Tutaj jest taki balkon, nie wiem jak to powiedzieć. Można tutaj grilla zrobić, posiedzieć, a niżej jak zejdziemy w osobnym pokoju jest sypialnia rodziców oraz ich łazienka, więc wydaje mi się, że to bardzo przytulny domek, mega mi się podoba. Tutaj damy im nagrobki, żeby mogły duchy do nich przychodzić i żeby nie czuli się tak samotnie. Pieniążkowe drzewko tutaj zasadzimy i ja nie wierzę, ale chyba kątem oka właśnie zobaczyłam prawdziwe gołębie, w sensie ptaki, w sensie nie łódka. O, i już widzimy tutaj chryzantemę przyszła do nas, więc i opętuje nam rzeczy, więc myślę, że tutaj już będą mieli fajny spokój, dobre życie, takie już pełne luksusów. Dotrwaliśmy do tego miliona, może nie dosłownie, ale no nadal. Okropnie mi się podoba, jak ten domek wygląda i okropnie mi żal, <laughs> że praktycznie zrobiłam go tylko po to, aby zakończyć naszą serię, więc już nigdy w niego zapewne nie pogram. I słyszałam kiedyś, że duchy Simów wyg- wyglądają tak, jak umarli i ja tutaj nic nie widzę, a nie, zaraz ona ma króliczka, <laughs> ojejciu, jakie to jest mega słodziutkie i straszne trochę. Żółty królik ich zabił. Dobrze, że przynajmniej w restauracji nie byli. Więc oto jak ten domek wygląda. Nawet słońce wstało, w sensie dzień nastał, ale tutaj ładnie to wygląda. I właśnie na tym pięknym widoku z wami się żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i zobaczycie poprzednie odcinki z tej serii, ponieważ naprawdę dobrze bawiłam się nagrywając je. To wszystko, co mam dla was na dzisiaj. Dziękuję za te wszystkie odcinki i pa pa!